Ej, witam sobie na to kolejny odcinek z gry Fortnite. Dzisiaj robimy challenge tylko i wyłącznie egzotyczne bronie. Robiłem coś podobnego, ale oczywiście miałem zwyczajne bronie. To już było chyba około tydzień temu, półtorej tygodnia temu, więc dzisiaj gramy. Dzisiaj gramy takim skinkiem. Co prawda w ogóle sobie zmieniłem emote packa, ale to nieważne, to nikogo nie interesuje. Mamy Sarę Connor. W ogóle nagrywam to jeden dzień po dodaniu Sary Connor, a wtorek na tę grę. Dzisiaj mamy taki sklepik, to jest slajd, jak najbardziej spoko, ale zwykle nie przepadałem za tą emotką. Mamy Wojna Przyszłości, zestaw Wojna Przyszłości, Sary Connor, T800, Salut, nie umiem tego mówić, Techno Kilof. I tutaj Sarah Connor ma, można powiedzieć, reaktywny właśnie nóż buławy. Teraz zauważyłem, nie z tego wpisu, bo tutaj go ma. I ma też rękę endoszkieletu T800, który resztkami sił pokazuje łapkę w górę. Mamy też T800, szkoda, że nie ma edycji stylu, ale no niestety całkiem spoko skin. Tylko że do Sary Connor jest wszystko w pakiecie, a do niego to jakby nie. Jest jeszcze emotka. Cześć! To jest emotka z tego zwiastunu. Właśnie, napiszcie w komentarzach, czy oglądaliście właśnie Terminatora, bo to wszystko jest z Terminatora. I to wszystko jest z tego zwiastunu, znaczy Agent Jonesy. Nie wiem, jak to wytłumaczyć. Po prostu to jest trochę zmieniony zwiastun oczywiście. Patrzcie sami, ja już go widziałem, więc nie będę spoilerował. Tutaj pokazuję, że wszystko będzie ok. Wszystko ok, nie? I pyk. I zabiera Sarah Connor razem z nim oczywiście. Więc mniej więcej tak to wygląda jeszcze. Nagrywam to rano, więc muszę to ściszyć, bo nagrywam to rano. Właśnie, więc co, gramy solóweczki i lecimy do gierek. Jeszcze raz taką panią, wiem, że brzydki zestaw, znaczy źle to dobrałem, ale trudno. Gdybym miał ten nożyk Sary Connor, to to by bardzo ładnie wyglądało do niej. Bardzo ładnie. Szczerze mówiąc, bym ją chyba nawet kupił, gdyby on był w oddzielnym zestawie.
W ogóle po raz pierwszy gram tym skinkiem. I też chcę pozdrowić właśnie, chyba taki był nick, Piotr 1678, jakoś tak. Jak to oglądasz, możesz napisać oczywiście komentarz. Dzięki za emotkę. Tutaj emoji. O, kilka kontrolerów. Dzięki za emotkę. Mam najlepszą emotkę z serii ikon, tak mi się wydaje. Zapomniałem, że to jest w ogóle challenge. <laughs> Dobra, więc taktyczny pancake. I mam 9600 zł na to. Prawie 10 tysięcy. Równe 100 osób. Lecimy. Nie, mam typa. Mam typa z semgiem. Szybko, chodź. Wchodzisz. Szybko. Pancake. Kup. 6 ammo. Tajamo. Nie dam rady. 400 złota. Poszło. Nice. A tak blisko było, ale tylko jeden strzał trafiłem. W tym jest problem. A chciałem kupić. Znaczy, kupiłem. No to na pancake'a się nie da. Jakby się ktoś pytał dalej, mam to rozwalone W. Dzisiaj zagramy chyba 3 albo 4 gry, bo tamtej chyba zaliczyć nie mogę. Ale dlaczego złoto mi uciekło? Ale scam. Nie no, w sumie to typ mnie zabił, a nie złoto mi uciekło. Teraz mi złoto uciekło. W sumie to je mam. No chyba, że nie mam. Bo jest taki glitch, że niby nie mam, ale je mam. Albo to się załaduje w grze.
Nie umiem edytować. Czas zmienić miejscówkę. Nie, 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 nie. Kurczę, no nie wiem. Dobra, to go paskudna. Od razu blisko mamy rytma, jeśli on przeżyje. Więc będę miał coś na daleko, coś na blisko. Ale to trochę będzie kosztować. Się boję, że trochę mi zabraknie złota na tym odcinku, ale wątpię. Bo w sumie prawie 10 tysięcy to nawet duża suma. O, kilka osób tu leci. Nie chcecie tego egzotyka. Nie, nie chcecie go. Nie chcecie tego egzotyka, lećcie gdzieś indziej. Teraz ja wiem, że youtuberzy tego nie mówią, ale teraz chyba wiem, jak się czują youtuberzy, którzy nagrywają challenge z egzotykami. Musisz, znaczy nie możesz podnieść innej broni, a to tak kusi. Predator. Co do Predatora już go mam. No nie, walnąłem bossa. Jeden kill. On kupił bossa, dobra. Sobie otworzę tylko skrzyneczkę, może jakiś heal. Dobra, pokczam. Nie wiem czemu, ale wziąłem mamo. No ale pokczam, już jest jeden kill. On chyba SMG. Apteczka. Nie wyłożyłem się na razie, więc jest dobrze. Gdyby tak było w pierwszej grze, to by było wspaniale. Oczywiście na moją skalę skilla, którego nie mam, a jak mam, no to 0,5, no to nie robimy na przykład top 10, top 5, top 3 albo win. To dopiero jak będę lepszy, bo na razie jestem botem. A może to przez to, że gram rano?
Dobra. Dzień dobry. Nie ma go. Nie ma go. Widzowie. Uciekamy. Halo, czemu? Coś się zbagowało z autem. Z autem się coś zbagowało. GG! Teraz muszę iść na piechotę. Nie chcę... Tak myślę, że dwie bronie kupione na jeden mecz to by było spoko, bo nie chcę wszystkiego wydać od razu. Chociaż, że gdybym dzięki temu wygrał, no to... Mam też pomysł na kolejny challenge. To ja Bańka pozdrawiam. Nie zabiłem cię od razu, znaczy zabiłem cię, żeby nie dostać bana za teaming. A nie chcę zbytnio zginąć, szczerze mówiąc. No wyślę jej emotkę, jeśli nie. Dobra, ogląda mnie. Już mnie nie ogląda. Chciałem wysłać Baby Yoda. A nie, ogląda. To ja Bańka jeszcze raz pozdrawiam. Jeśli jesteś moim widzem, to PogChamp. Ale wątpię.
When I close my eyes, I can almost see it. When I take a breath, you fill up my lungs. And if my mind worked backwards just for a minute,
Gdyby to był normalny odcinek, a nie challenge, który jak na moją skalę jest trudny, to bym ci oddał broń. Albo mówię do was, no to jej broń oddałbym i chciałbym, żeby mnie zabiła. A z racji tego, że to jest taki challenge, no to zabiłem ją, ale też pożegnałem. Tak Kuckiem i Baby Yodą. No, unlucky, unlucky. Naprawdę zabiłbym ją. Można wiedzieć, Zmora, co ty robisz? O, blisko jest.
Może zamiast w ogóle poprzed konkretnego miejsca jakieś kile w odcinku bym mógł zrobić. To by było dobre chyba. Bo tak to bym kampił pewnie na odcinkach. Mam w miarę dużo ammo, więc jest dobrze. Kolejna apteczka. Nie mam żadnego kewa. Ja chcę kewa! Wiem, że mam tu na dole. Co jest? To Zmora też to ma? Czy ja o tym wiedziałem, a zapomniałem? Zmora też to ma? Tak samo jak Predator? Okej. Nie da się rozwalić. Czy gdzie ta skrzynka jest? Na górze? Ta, na górze. Uuu! Nie, no widzowie! Unlucky. Dobra, nie, nie, nie. Biegnę, a. Mój cel się oddala. Trudno. Mogę jednak sobie poszperać. Wiecie, co by było śmieszne, gdyby był taki... Nie, gdyby specjalnie Epic Games dodał takie coś w szóstym sezonie, że specjalnie by Epic Games dodało, że właśnie... A wezmę te kukurydzy, szybkie leczenie. Że specjalnie by egzotyki wypadały. No chyba, że one będą usunięte już. Mogę stąd jakoś wrócić? Nie? Teraz tak. O! Misowskyy lutuje wenty. Wenty in Among Us, by Misowskyy. No! Nareszcie potka! Ale to pięknie wygląda. To jednak wezmę potkę za to. A to za to, bo mam 6 apteczek.
No to ten cel chyba ma zamiar się samemu zlikwidować. Wezmę szybkie bieganko. W sumie to tam papryczkę bym nie wziąć, ale trudno już. W ogóle ja tak długo żyję, no mówię. Ja tak długo żyję, że to już jest prawie 20 minut odcinka. Dobra, teraz mamy... Zmora chce, żebym zlikwidował jego brata. Jego brat był zły. Ale naprawdę, długo żyje. To chyba jednak nie będzie trzeciej gierki. Daj tamę. O, dzięka. Mówię chińskim, tylko że nie po chińsku. Fortnite. Tego jeszcze nikt nie widział. No sobie jaja robicie. Dlaczego ja? No już papryczki mają. Ale I'm... Dobra, dostał raz. Ma chyba full kev. Chłop ma dwóch typów tam jest. Ja wchodzę na third party. Wchodzę na third party. Bez kitu. Wiem, że pewnie zginę, ale jak się uda mi się przeżyć, no to GG. Jest drugi? Jest drugi. On ma pompę. Dobra, let's go! To ten na mnie... Uuu, snajperka! PogChamp! PogChampy w komentarzach! Chłop co miał! Jejku! A, teraz się zblokowałem. Przez to, że się zblokowałem, głupio zginąłem. Mogłem wziąć snajperkę i spierdzielać.
Wziąłem snajperkę, spierdzielam, leczę się i dojeżdżam tego typa. Naprawdę, mogłem tak zagrać, ale nie zagrałem. Dobra, 4 fragi, 8. miejsce. Nie chcę zrobić długiego odcinka, a w tej grze nawet nieźle poszło. Więc dzięki za oglądanie. Niestety tylko dwie bronie były. O, hiperlotka, nice. Właśnie, więc dzięki za oglądanie. No i co, do zobaczenia. I cześć! Łapka w górę, jak spodobał się film, bo myślę, że druga gierka była całkiem spoko.